Stopy procentowe po raz kolejny wzrosły. Oprocentowania razem z nimi, no a kredyty drożeją. Czy powinniśmy już zacząć panikować? Cześć, mam na imię Iwo i na co dzień pomagam bezpiecznie wykorzystać potencjał kredytów. Intro odnosi się do aktualnej sytuacji. W momencie nagrywania tego materiału stopy procentowe mocno wzrosły, ale informacje zawarte w tym filmie będą dla Ciebie przydatne niezależnie od warunków panujących obecnie na rynku i dnia, w którym to oglądasz. Na samym początku ustalmy dokładnie, czym jest i co składa się na oprocentowanie. Oprocentowanie jest kosztem, który ponosimy, pożyczając pieniądze od banku, albo zyskiem, jeżeli to my pożyczamy pieniądze bankowi, na przykład umieszczając je na lokacie. Zakładając, że będziemy się posługiwać tylko naszą walutą, to składowe będą dwie. Pierwsza to marża. Jest ustalana odrębnie w każdym banku, jest stała i najczęściej marżę staram się negocjować z bankiem dla swoich klientów, bo tylko na nią mamy jakikolwiek wpływ. I uwaga, powiedziałem, że marża jest stała. I tak jest, ale czasem banki, aby utrzymać marżę na konkretnym poziomie, zapisują w umowie wymagania, jakie musisz spełnić. Przykładowo określony wpływ na konto albo korzystanie z tego konta w jakiś konkretny sposób. Więc pamiętaj, żeby uważnie przeczytać umowę albo poradź się kogoś, kto wytłumaczy Ci dokładnie wszystkie zapisy. Druga składowa to tak zwany WIBOR. Upraszczając, jest to wysokość oprocentowania pożyczek między bankami i on jest zmienny. Ustalany jest przez grupę największych banków podczas tak zwanego fixingu. Dzieli się na roczny, 9-miesięczny, 6-miesięczny i tak dalej, aż do overnight, czyli stawki ustalanej dziennie. I tutaj właśnie pojawiają się stopy procentowe. Chodzi o stopy ustalane przez Radę Polityki Pieniężnej. Jest ich kilka, no ale nas interesuje głównie stopa referencyjna, depozytowa i stopa lombardowa. To pomiędzy stopą depozytową i lombardową musi znajdować się WIBOR. Więc plus jest taki, że banki nie mogą sobie od tak po prostu podnieść WIBOR-u na przykład na 20%. Dodatkową ochroną jest maksymalne oprocentowanie kredytu konsumenckiego. Zgodnie z kodeksem cywilnym i ustawą o kredycie konsumenckim odsetki maksymalne nie mogą wynieść więcej niż dwukrotność odsetek ustawowych plus 3,5%. Odsetek ustawowych, czyli tak naprawdę stopy referencyjnej Narodowego Banku Polskiego.
I zanim przejdziemy dalej, jeżeli to, co mówię, ma dla Ciebie sens, to kliknij proszę teraz łapkę w górę. Pomożesz dotrzeć filmowi trochę dalej. Dzięki. Wiemy już, z czego się składa i co wpływa na oprocentowanie. Spójrzmy zatem na pewien wykres. Jak widać, stopy bywały już bardzo wysoko i są mocno związane z cyklem koniunkturalnym. Stopy procentowe służą Radzie Polityki Pieniężnej do regulowania gospodarki i walki z inflacją. Podnosząc stopy, nakłaniają nas do oszczędzania pieniędzy i lokowania ich w produktach inwestycyjnych. Obniżając, zmniejszają koszt kredytów i oprocentowanie lokat, co powinno zachęcić nas do wydawania pieniędzy. Patrząc na wykres, nasuwa się wniosek, że jeżeli weźmiesz długoterminowy kredyt, to możesz się załapać i na podwyżkę WIBOR-u, i na dołek. Z jednej strony niesie to za sobą ryzyko wzrostu rat, ale występuje równie duże prawdopodobieństwo, że w tak długim okresie twoje oprocentowanie się uśredni i finalnie nie będzie aż tak wysokie. W pewnych okresach twoja rata będzie rosła, a w innych malała. Dlatego właśnie tak często powtarzam, żeby każde zobowiązanie dobrze przeliczyć i nie kredytować się pod tak zwany korek. W dniu dzisiejszym wszyscy posiadacze kredytów odczuwają skutki wzrostu stóp procentowych. Bardzo nieprzyjemna sprawa i wszyscy to rozumiemy. Z drugiej strony nie zapominajmy, że większość kredytobiorców jeszcze niedawno załapała się na najniższe stopy procentowe w historii. Często spotykam się z pytaniem, czy jest szansa, że WIBOR wzrośnie do poziomu sprzed lat i czy może osiągnąć nawet 18%. No i oczywiście, że może, ale czy tak się stanie? Można spekulować na ten temat, ale z ekonomicznego punktu widzenia taki wzrost spowodowałby zbyt wiele szkód dla kredytobiorców i dla banków. Ale może odwrócę to pytanie i zapytam, co ty o tym sądzisz? Jak wysoko mogą pójść stopy procentowe? Zapraszam do dyskusji w komentarzu. Tak naprawdę ani ja, ani nikt inny nie może ci powiedzieć, kiedy będzie dobry czas na kredyt. Ryzyko jest zawsze, dlatego standardowo polecam dobrze oszacować swoje możliwości i zostawić sobie jakiś bufor bezpieczeństwa pomiędzy ratą a dochodem na okresy takie jak te. W takim razie, co powinieneś zrobić? Po pierwsze, zanim spojrzysz na stopy procentowe, zrób to, co powtarzam jak mantrę. Oszacuj swoje własne koszty i upewnij się, że stać cię na kredyt. Obojętnie, czy stopy są na 0,15 czy na 8%, jeżeli masz mieć problemy ze spłatą, nie ryzykuj. Po drugie, jeżeli jeszcze jej nie masz, to koniecznie stwórz sobie poduszkę finansową. Zabezpieczy ciebie i twoją rodzinę na sytuacje kryzysowe, to nie tylko w kwestii zobowiązań.
Po trzecie, pomyśl nad stałym oprocentowaniem. Będzie nieco wyższe, ale jeżeli obawiasz się wzrostu oprocentowania, to na pewno pomoże Ci spać spokojniej. Pamiętaj tylko, że na chwilę obecną w Polsce maksymalny okres stałego oprocentowania to 5 do 7 lat. Na pewno w końcu banki wprowadzą je na pełny okres, ale jeszcze nie wiemy, kiedy to nastąpi. Po czwarte, skup się na marży. To ta stała część oprocentowania. Im wyższe stopy procentowe, tym łatwiej wynegocjować w banku obniżenie marży. A jeżeli stopy spadną, to marży już Ci nie podniosą. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj o zostawieniu po sobie łapki w górę i zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A jeżeli właśnie teraz szukasz kredytu i czujesz, że przydałoby Ci się wsparcie, napisz do mnie albo skorzystaj z bezpłatnej konsultacji na stronie vivofinanse.pl. Do usłyszenia.